Konkurs Siedem Grzechów Głównych towarzyszy nam od ponad dekady. Ta 12. edycja konkursu jest wyjątkowa. W trudnych czasach. Zastanawialiśmy się, czy on powinien się odbyć i czy powinien być kontynuowany. I bardzo się cieszę, że organizatorzy, czyli Pałac Kultury Zagłębia, na to się zdecydował. Bo są rzeczy, które powinny być niezmienne, które powinny nam dawać nadzieję na przywrócenie normalności. Czas trudny, czas wyjątkowy, ale powinniśmy zadbać o to, żeby zwłaszcza kultura była realizowana, żeby ludzie, którzy są zaangażowani, którzy chcą coś tworzyć, chcą się pokazywać światu, mieli do tego okazję. I wierzę, że ten konkurs daje tą szansę, tą nadzieję na to, że ta normalność wkrótce zawita. Także gratuluję wszystkim uczestnikom, gratuluję organizatorom i z niecierpliwością czekam na wyniki konkursu.
XII Ogólnopolski Konkurs Siedem Grzechów Głównych, organizowany przez Pałac Kultury Zagłębia, odbył się w tym roku w warunkach szczególnych. I temat trudny, i czasy trudne, ale przecież sztuka zawsze podejmowała trudne tematy. Pamiętamy, mamy w oczach Sąd Ostateczny Bruegla. Józef Szajna w swoich spektaklach teatralnych rozprawiał się z traumatycznymi przeżyciami obozowymi. Więc i nasi tegoroczni uczestnicy konkursu zmagają się z tym trudnym tematem. Ponad 190 prac z całej Polski, z Białegostoku, z Krakowa, z Miastka. Aż dziw, że tyle osób odpowiedziało w tym roku na nasz apel. Bardzo im wszystkim dziękujemy. Dziękuję organizatorom, dziękuję Sylwii Nowak, która była inicjatorką tego konkursu. Dziękuję jurorom, dziękuję Wam wszystkim. Dziękuję tym, którzy przygotowywali pracę i tym, którzy przygotowali tę piękną nagrodę dla laureatów pierwszego miejsca. Mam nadzieję, że mimo trudnych czasów ten konkurs przetrwa i w przyszłym roku spotkamy się w pogodniejszych nastrojach.
Mam nadzieję, że to piękne jabłko będzie przypominało laureatom o naszym konkursie. Bardzo dziękuję wszystkim uczestnikom za udział, gratuluję laureatom i do zobaczenia za rok.